Masz dość szkoły? Masz wrażenie, że uczysz się rzeczy, które do niczego ci się nie przydadzą? Czujesz, że coś tu nie gra? To dobrze, bo ten film nie jest o szkole. To film o tobie i o tym, czy przeżyjesz swoje życie jako wojownik, czy jako ofiara. Dziś pokażę ci historię człowieka, który był nikim. Wyśmiewany, słaby, przegrany, a potem stał się pieprzoną legendą. David Goggins. Zostań do końca. Ten film może zmienić twoje życie. Szkoła uczy cię tabliczki mnożenia, datum regułek. Jak być grzecznym, jak się dostosować. Ale wiesz, czego ci nie uczy? Jak wstać, gdy wszystko w tobie krzyczy, nie dam rady. Jak nie płakać, gdy życie daje ci po twarzy. Jak przegrywać i mimo to dalej iść. Szkoła uczy cię być poprawnym, ale nie uczy cię być twardym. Nie uczy, jak sobie radzić, gdy zawalisz. A zawalisz. W życiu, w sporcie, w miłości, w pracy. I co wtedy? Co wtedy zrobisz? David Goggins był grubym, wyśmiewanym dzieciakiem. Mieszkał w przemocy, pracował jako deratyzator. Ważył ponad 130 kg. Nie miał celu, nie miał szans. Ale w pewnym momencie spojrzał w lustro i powiedział sobie prawdę. You are in danger of living a life so comfortable and soft that you will die without ever realizing your true potential. Rozumiesz to? Miał do wyboru. Albo zostać wygodnym, albo zostać niezniszczalnym. W 3 miesiące zrzucił 45 kg. Wstawał o 4 rano, biegał do krwi, sikał krwią, płakał z bólu, ale nie przestał. Poszedł do Navy SEALs, elita. Nie przeszedł testów. 3 razy został odrzucony, ale wrócił. Zawsze wracał, bo w nim było coś więcej niż motywacja. To była obsesja. Suffering is the true test of life. Cierpienie to prawdziwy test życia. Goggins stworzył coś, co nazywa cookie jar. Słoik zwycięstw. Za każdym razem, gdy pokonał ból, wrzucał to do głowy. I mówił sobie, skoro wtedy przetrwałem, teraz też dam radę. Bo największe walki to nie te na siłowni. To te, które toczysz sam ze sobą, codziennie. Nie musisz być komandosem, nie musisz biegać ultramaratonów, ale musisz walczyć. Walczyć o siebie. Czy chcesz być silniejszy, pewniejszy, wolny od wymówek? Goggins mówi, bądź bardziej niż motywowany. Be more than driven. Become literally obsessed. To the point where people think you're fucking nuts. Tak, ludzie mają myśleć, że jesteś nienormalny, bo oni są leniwi. A ty? Ty masz być pieprzoną maszyną. Szkoła? Niech cię nie ogranicza. Nie chodzi o to, żeby ją rzucać, ale żeby wiedzieć jedno. Ona nie zbuduje twojego charakteru, bo prawdziwy charakter buduje się w bólu, w zimnie, w ciemności, w samotności, kiedy nikogo nie ma, kiedy wszyscy śpią, a ty Dalej robisz swoje. Dziś możesz zostać jednym z tych, co siedzą cicho, narzekają i nic nie zmieniają. Albo możesz być tym, który się budzi. Każdego dnia 1%. Jedno zwycięstwo więcej. Jedna walka wygrana z samym sobą. Słyszysz w głowie te głosy? Nie mam czasu. Nie mam genów. Nie mam warunków. To są kłamstwa. Twoje wymówki to twoje kajdany. Goggins mówi wprost. Tell yourself the truth. You're just being weak. Masz siłę, ale wybierasz łatwe życie. A łatwe życie kończy się ciężko. Chcesz prawdy? Nie jesteś zmęczony. Jesteś wygodny. Nie jesteś słaby. Po prostu jeszcze się nie wkurzyłeś. W biegu, w treningu, w nauce. Moment, kiedy myślisz, nie mogę więcej, to dopiero 40% twoich możliwości. 40%. Twój mózg cię hamuje, nie ciało. Goggins to wie. Dlatego biegł dalej, gdy miał złamane stopy, bo wiedział, że największym wrogiem jest twoja wygodna głowa. The mind is the battleground. I ty musisz wygrać tę bitwę. Codziennie, rano, wieczorem, w każdej decyzji. Ludzie szukają pewności siebie, ale nie chcą zapłacić ceny. Goggins mówi jasno. Musisz zrobić coś trudnego. Coś, czego nie chce ci się robić. Coś, przed czym wszyscy uciekają. Self-respect comes from doing things that are hard. Nie lajki, nie oceny, nie akceptacja innych. Prawdziwe poczucie wartości przychodzi, kiedy robisz to, co boli i nie pękasz. Czujesz się sam? Masz wrażenie, że nikt cię nie rozumie? Że nikt nie chce iść twoją drogą? To dobrze, bo droga wojownika jest samotna. It's okay to be misunderstood, to be different, stay on your path. Nie potrzebujesz, żeby wszyscy cię rozumieli. Potrzebujesz, żebyś ty sam siebie szanował. Samotność to nie kara, to etap. Etap, przez który musisz przejść, żeby stać się kimś, kim inni nigdy nie będą. Każdego dnia ktoś cię testuje. Życie cię testuje. A ty? Czy zdajesz? Czy robisz to, co trzeba, czy znowu odpuszczasz? Every day is a battle. Either you fight or you fold. Nie licz na cud. Nie licz, że nagle będzie łatwiej. Będzie ciężej, ale ty będziesz silniejszy. I wtedy, kiedy przyjdzie moment decyzji, ty już będziesz gotowy. Jeśli dotarłeś do końca, to już jesteś kimś innym. Nie każdy to obejrzy, bo nie każdy chce się zmienić. Ale ty właśnie zrobiłeś pierwszy krok. Teraz czas na ruch. Nie komentarz, nie like, działanie. Zamknij ten film i zrób coś, czego ci się nie chce, bo tylko tam, po drugiej stronie bólu, jest prawdziwa siła. Stay hard. Zawsze.